Jest i dobra.
Otwórzmy Ewangelię Łukasza na dwudziestym czwartym rozdziale. I przeczytam cały ten rozdział. Myślę, że w kawałkach, jakoś tak fragmentami. Dlatego, że ten rozdział mówi o rzeczach, których uczniowie się nie spodziewali. Oni pewne rzeczy słyszeli, oni mieli to zapowiedziane, oni to czytali, ale kiedy przyszło co do czego, jak to się mówi, to, to się nie spodziewali. Pierwszego dnia tygodnia wczesnym rankiem przyszły do grobu, niosąc wonności, które przygotowały, a z nimi i inne kobiety. I zastały kamień odwalony od grobowca, a wszedłszy do środka, nie znalazły ciała Pana Jezusa. A gdy zakłopotały się z tego powodu, nagle dwaj mężowie stanęli przy nich w lśniących szatach i przestraszone schyliły twarze ku ziemi, a oni powiedzieli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tu, ale powstał z martwych. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, gdy był jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzesznych ludzi i ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstał, zmartwychwstać. I przypomniały sobie jego słowa. To jest taki pierwszy moment, kiedy mm, dzieje się coś kompletnie niespodziewanego. I tak jak w życiu tych wszystkich ludzi, o których ten, ten rozdział mówi, od tych kobiet począwszy, dzieje się coś, o, o czym z jednej strony wiedzieli i one też wiedziały. I aniołowie, którzy, którzy mówią do nich, mówią: przypomnijcie sobie. Przypomnijcie sobie te słowa, które same słyszałyście z jego ust, że przecież tak miało być. I wtedy przypomniały sobie jego słowa. I teraz y, Zastanówmy się, jak często jest tak, że my zaskoczeni jesteśmy rzeczami, o których wielokrotnie słyszeliśmy, wielokrotnie czytaliśmy. I, i to nie powinno być dla nas za, żadne zaskoczenie tak naprawdę. I, i Pan Bóg nam zaczyna mówić do nas wtedy: przypomnij sobie. Przypomnij sobie, co, co ci sam mówiłem wielokrotnie. I wtedy nam się to przypomina. Że tak naprawdę to, co widzimy, to, co słyszymy, to, co aktualnie przeżywamy, no przecież to nie jest rzecz, która powinna nas zaskoczyć, a mimo wszystko zaskoczeni jesteśmy. I przypomniały sobie te słowa, wróciwszy od grobu, oznajmiły to wszystko jedenastu i wszystkim pozostałym, a były to Maria Magdalena i Joanna, Maria matka Jakuba i inne z nimi, które opowiedziały to apostołom. Lecz ich słowa wydały się im niczym baśnie i nie użyli, nie, nie uwierzyli im. To jest taki wątek się cały czas przewija przez ten rozdział, że właściwie tak. Rzeczy, które oni słyszeli, rzeczy, o których już wiedzieli, nagle się wypełniają i, i wydają im się niczym baśnie. Jasne, nie wierzono wtedy kobietom w tamtych czasach tak jak, jak dzisiaj. To nie byli świadkowie wiarygodni. Zresztą to jest ciekawe, że akurat one zostały wybrane jako te, które pierwsze usłyszały, pierwsze powiedziały, co się nie zdarzało. I, i, i to jest, o, o dziwo, to jest element, który uwiarygadnia Ewangelię, a nie odwrotnie. Bo nikt, gdyby chciał coś wykombinować, czy gdyby chciał coś powiedzieć, skłamać, nie użyłby takich świadków. No ale wtedy Piotr wstał i pobiegł do grobu. Gdy się nachylił, zobaczył płótna leżące osobno i odszedł, dziwiąc się temu, co się stało. Czyli mamy po pierwsze przerażenie, po drugie brak uwierzenia, bo to niczym baśnie. Następnie Piotr przybiega do grobu i się dziwi. A tego samego dnia dwaj z nich szli do wioski zwanej Emaus, która była oddalona o sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. Tu się zaczyna bardzo ciekawa historia. Rozmawiali ze sobą o tym wszystkim, co się stało. Nie widzieli się z apostołami, z tymi kobietami. A gdy tak rozmawiali, wspólnie się zastanawiali, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz ich oczy były zakryte, żeby go nie poznali. I wbrew pozorom to jest cały czas ten sam element takiego samego przeżycia. To znaczy yy, przeżyli, zobaczyli, usłyszeli o czymś i, yy, i są zdezorientowani. Dlaczego tak się stało? I zobaczcie, ile razy tak jest, że my sami, oprócz tego, że, że jesteśmy zaskoczeni, to widząc to i przeżywając to, co nam się dzieje, jesteśmy zdezorientowani. I teraz y, ciekawe jest to, że ich oczy były zakryte, żeby go nie poznali.
Mimo i On przyszedł do nich i idzie z nimi. Jest, bardzo często jest to samo w naszym życiu. Idę i jestem zdezorientowany tym, co mi się dzieje. Czasami jestem nawet przerażony. Nie mogę uwierzyć, że coś takiego było. Przecież są obietnice. Przecież Pan Jezus mnie nie opuści i tak dalej, i tak dalej. Pewnie, że mnie nie opuści. I idzie ze mną, ale ja mam oczy zakryte. I to wszystko nie jest przypadek, że ja mam oczy zakryte. To nie jest też tak, że Pan, Panu Bogu wykry- coś się spod kontroli wymyka. Idzie i pyta, cóż to za rozmowy prowadzicie między sobą w drodze? Dlaczego jesteście smutni? I to też da się odnieść do naszych sytuacji, do naszego życia. Że, nie wiem, idzie z nami, zawsze będzie z nami szedł, bo, bo tak obiecał. Idzie po naszej prawicy, nie opuści mnie, ani mnie nie porzuci. Ja te rzeczy znam, ja to wszystko wiem. I ja gdzieś w środku mam, to jest, to jest, no, no jest parę osób, które to mówiło, ja to umysłem mam. Przecież on idzie ze mną, ja wiem, że on mnie nie opuści, ja to mam napisane wprost, nie da się tego inaczej zinterpretować, po prostu jest. A mimo wszystko moje oczy są zakryte w tym momencie, ja tego nie przeżywam do końca. I to nie dlatego są zakryte, że to jest jakiś tylko i wyłącznie mój problem, że ja żyję w grzechu. Nie, tu jest zakryte, żeby go nie poznali. Nie wiem, czy kojarzycie takie sytuacje, kiedy, yy, i to jest w wielu momentach w literaturze, to jest nawet w Ewangeliach, że Pan Jezus poszedł jakby po kryjomu, na przykład, na święto, no nie? Czasami jest tak, że w, w różnych literaturach, w różnych literackich utworach jest napisane, że król poszedł między poddanych po kryjomu, żeby go nie poznali i słuchał, czyli incognito. I słuchał, co mają do powiedzenia. I w tym momencie mamy taką sytuację, że ich oczy były zakryte, żeby go nie poznali. I rozmawiają z Panem i On im zadaje pytania właściwie odwołując się do tego, co się dzieje w ich sercu. Dlaczego? Dlaczego jesteście smutni? Co się takiego dzieje? I oni rozmawiają z nim. Jeden z nich, któremu było na imię Kleofas, odpowiedział mu: czy jesteś tylko przychodniem w Jerozolimie i nie wiesz, co się w tamtych dniach stało? I zapytał ich o czym. A oni mu odpowiedzieli o Jezusie z Nazaretu, który był prorokiem i potężnym w czynie i słowie przed Bogiem i całym ludem. Czyli oni świadczą o tym, co widzieli. Jak naczelni kapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on odkupi Izraela. I tu jest chyba moment zwrotny w tym w ogóle, w całym rozdziale, dlatego że jest taki moment, kiedy my stajemy przed Bogiem i mówimy: Panie, a myśmy się spodziewali, że będzie inaczej.
Tak.
A myśmy się spodziewali. A ja myślałem, że ja wiem. A ja myślałem, że, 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 a ja myślałem, że Ty się będziesz mną cały czas opiekował.
A ja myślałem, że ja będę zawsze rozumiał. Ja myślałem, że ja będę zawsze przeżywał. On idzie ze mną, rozmawia ze mną, ja go nie widzę, ja go nie rozpoznaję. A to jest On. I zaczyna mnie uczyć. Tylko wtedy dopiero wychodzi to, co jest w sercu człowieka, a ja się spodziewałem, że będzie inaczej. Ja miałem inne wyobrażenie tego, co ty chcesz zrobić. No bo dlaczego ja miałem inne wyobrażenie? No bo ja miałem po prostu z tego, co ja wcześniej czytałem, z tego, co ja wcześniej sobie wyobrażałem, to mi wychodzi, że on miał odkupić Izraela. No to ja czytam i oni czytali przecież. Odkupił mocarną ręką z Egiptu, wyprowadził, cudów dokonywał i, i byliśmy wolni. Tylko że ja mam teraz swoje wyobrażenie tego, jak mnie odkupi, z tego, jak mnie wyzwoli. A tu się okazuje, że robi coś innego, czego ja się nie spodziewałem. Ja jestem przerażony, zdezorientowany, dziwię się temu, co się stało, bo to mi nie pasuje. Spodziewaliśmy się, że odkupi Izraela, a tu nic. Lecz po tym wszystkim już trzeci dzień, jak to się stało, no i nic. Nadto niektóre z naszych kobiet zdumiały nas, były wcześnie rano przy grobie, a nie znalazłszy jego ciała, przyszły, mówiąc, że miały widzenie aniołów, którzy powiedzieli, że on żyje. Wówczas niektórzy z naszych przyszli do grobu i zastali wszystko tak, jak mówiły kobiety, ale jego nie widzieli. Czyli no, opowiadają o tym, co się stało, wiedzą o tym, co usłyszeli już dawno, kilka razy, a dalej im to nie pasuje do tego, co sobie wyobrażali. I wtedy on odpowiedział do nich: o głupi i serca nieskorego do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. No to są twarde słowa. Czyż Chrystus nie musiał tego wycierpieć i wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza i wszystkich proroków, wykładał im, co było o nim napisane we wszystkich pismach. Zostali mocno skarceni, dlatego że to wszystko, co sobie wyobrazili, to próbowali nagiąć pismo do tego, co sobie wyobrazili, zamiast odwrotnie to zrobić. Czyli to, co sobie wyobrazili, przeczytać, w kontek- zobaczyć, zrozumieć w kontekście tego, co oni już dawno wiedzieli z pism. I w dodatku nie tylko z tego, co Pan Jezus im mówił przez te parę lat, ale wszystko, co powiedzieli prorocy. I wtedy, zaczynając od Mojżesza i wszystkich proroków, wykładał im, co było o nim napisane we wszystkich pismach. I teraz, jeżeli my przeżywamy na przykład trudny czas, jeżeli my się dziwimy, jeżeli nam się coś wydaje, to my mamy dwa elementy, które są w tym momencie bardzo ważne. Jeden to jest to, że mamy całe pismo, od Mojżesza przez proroków aż do Ewangelii, które nam pokazuje, jak powinniśmy interpretować nasze przeżycia w kontekście tego, co jest napisane, a nie odwrotnie.
Bo inaczej nasze wyobrażenia zaczną zmieniać nasze patrzenie Pisma. I to jest jeden element. Ale Bóg nas z tym nie zostawia. To znaczy On nie mówi tak, słuchaj, masz Biblię, radź sobie. Zauważmy, On sam do nich przychodzi, podchodzi, rozmawia z nimi i im tłumaczy. Zaczynając od Mojżesza, proroków i tak dalej. Czyli Pan Jezus nie tylko daje nam to, co tu jest napisane w taki suchy sposób, czyli nie tylko daje nam instrukcję obsługi na papierze, ale On w tym wszystkim sam jest. I On zaczyna nam tłumaczyć. My dalej, bo oni go dalej nie widzieli, ich oczy były zakryte. Tylko dzieje się coś, czego oni sami nie rozumieją, dlatego że On im to tłumaczy, zbliżyli się do wsi, do której szli, a on zachowywał się, jakby miał iść dalej. To jest następna bardzo ciekawa rzecz, że tutaj pojawia się coś, co oni mają w sercu. On chce iść dalej, ale oni go przymusili, mówiąc, zostań z nami, bo zbliża się wieczór i dzień się już kończy. Wszedł więc, aby z nim zostać. Jest coś, czego oni do końca nie rozumieją, ale oni, oni po, coś czują w sercu i bardzo by chcieli, żeby z nimi został. I my mamy bardzo podobnie, to znaczy z jednej strony my czegoś nie rozumiemy, Pan Jezus z nami idzie, jest po naszej prawicy, chociaż wydaje nam się, że nie bardzo, ale my czujemy tą, tą Jego obecność, my ją znamy. Ona jest nam znana. I w tym momencie, jeżeli On by robił wrażenie, że chciałby iść dalej, to my mówimy, nie, zostań, Panie, zostań. Ja, ja nie wiem, co się dzieje, ale ja chcę, żebyś ze mną został. Nawet jeżeli ja Cię w tej chwili nie widzę, ja chcę, żeby, żeby to zostało, żeby to było. I siedział z nimi za stołem, następny werset, wziął chleb, pobłogosławił i łamiąc podawał im. Wtedy otworzyły im się oczy i poznali, lecz on, poznali go, lecz on zniknął im z oczu. Czyli to jest mniej więcej tak, jakby ktoś mnie prowadził, naprowadził mnie na odpowiedni moment, a potem już jestem, idę. I on i tak jakby już, już dalej nie musiał, bo już mi wszystko pokazał. Wytłumaczył mi, pragnienie się we mnie wzbudziło, otworzył mi oczy, że to On. Ja go poznałem takiego, jakiego znam. I zauważcie, jak to jest, że, że właśnie pojawiają się takie myśli. Tak jakbyśmy, jakbyśmy Pana nie znali. A przecież ja go znam. Przecież On jest. On jest blisko mnie. I robi wszystko, żeby mnie upewnić, że On mnie nie opuścił, nawet jeżeli ja nie rozumiem, dlaczego dzieje mi się to, co mi się dzieje.
I teraz jeżeli On, ja wiem, bo to się w moim rozumie to gdzieś jest, ale Pan Jezus robi wszystko, żeby to pojawiło się właśnie w naszym sercu i żeby jedno z drugim zaczęło współdziałać. Owszem, karci, owszem, przypomina to, co ja mam w słowie napisane, ale On również idzie ze mną, On jest, On przypomina mi to, co ja znam. Pokazuje mi siebie takiego, jakiego ja znam. Ja znam, tak jak uczniowie, znali te gesty, znali te słowa, znali to błogosławieństwo. I teraz co oni dalej mówili? Otworzyły im się oczy, o to chodziło, żeby im się otworzyły. Poznali go, o to chodziło, żeby go poznali. On w tym jest. I kiedy on zniknął z ich oczu, wtedy mówili między sobą, czy nasze serce nie pałało w nas, gdy rozmawiał z nami w drodze i otwierał nam pisma? No właśnie o to chodziło, żeby to serce pałało. A wstawszy o tej godzinie, wrócili do Jerozolimy i zastali zgromadzonych jedenastu i tych, którzy z nimi byli. Ci mówili, Pan naprawdę zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi, czyli mamy kolejnych świadków, którzy się gromadzą, grupują. Oni zaś opowiedzieli, co się stało w drodze, jak go poznali przy łamaniu chleba. A gdy to mówili, sam Jezus stanął pośród nich i powiedział do nich, pokój wam. A oni zlękli się i przestraszeni myśleli, że widzą ducha. Wszystko już mają. Mają jedno świadectwo, drugie świadectwo, trzecie świadectwo. Mają spotkanie z Panem Jezusem. Serce ich pałało. I się zlękli, że widzą ducha. No mało im jeszcze było. I zapytał ich, czemu się boicie i czemu myśli budzą się w waszych sercach? To jest następne bardzo ważne pytanie w tym momencie. Czemu myśli budzą się w twoim sercu? Bo one się budzą bardzo różne. Kiedy coś się wydaje zupełnie inne i sprzeczne z tym, co my wiedzieliśmy, co sobie wyobrażaliśmy, jak myśleliśmy, to zaczynają budzić się w naszym sercu różne myśli. A Pan Jezus nas wspiera, przychodzi, przypomina słowo, yy, idzie z nami, daje się poznać, otwiera nam oczy, a potem nam jeszcze mówi, no czemu myśli budzą się w twoim sercu? Przecież ja jestem. I my teoretycznie nie powinniśmy takich rzeczy przeżywać. To znaczy my wiemy, my znamy, ale Pan wie doskonale, jakie myśli potrafią budzić się w naszym sercu i On temu chce zapobiec. I zapobiega na wiele różnych sposobów, o których tu czytamy. Nawet w liście do Hebrajczyków jest napisane, że istnieje coś takiego jak obłok świadków, prawda? I to są ludzie, którzy byli wcześniej, tak zwani bohaterowie wiary. To są ludzie, którzy są wokół nas, czyli Kościół powszechny, Kościół nasz własny, lokalny. Bardzo dobrze jest się spotkać, bardzo dobrze jest świadectw posłuchać, bo to jest obłok świadków. To są ludzie, którzy nam przypominają, że Pan działa na co dzień.
A jeżeli budzą się w naszych y, sercach jakieś myśli, to popatrzcie na moje nogi, popatrzcie na moje ręce, że to jestem ja. <clears throat> Dotknijcie mnie i zobaczcie, bo duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Pamiętacie te, ten moment, kiedy, kiedy brat mówił o tym, że on musi dotknąć kolejny raz. Kiedy Pan Jezus przyszedł i Tomaszowi powiedział, dotknij mnie. I to jest, to się będzie działo, to jest cały czas to samo, to znaczy On pozwala nam się dotknąć. Mimo tego wszystkiego. On, on właściwie mógłby powiedzieć, bo mało wam? Mieliście to, mieliście to, mieliście takich świadków, serce wam pałało, to się działo, to się działo. A nie, On cierpliwie mówi, dotknij mnie kolejny raz. Dotknij tych moich ran. I mnie to wtedy bardzo dotknęło, że Pan Jezus taki jest. I On się nie zniecierpliwia, chociaż nas napomina, ale On kolejny raz pozwala to, to zrobić. A oni z radości jeszcze nie wierzyli. To już jest z radości. To już nie jest tak, że oni nie wierzą, bo nie wierzą. To już jest z radości. Nie mogli uwierzyć, że to aż tak? Jak to się mówi, no nie do wiary. Aż tak? Mimo wszystko, mimo to, że oni nie, nie zgadzało im się to z, z tym, co do tej pory myśleli. Ale dziwili się. I zapytał ich, macie tu coś do zjedzenia? Podali mu kawałek pieczonej ryby i plaster miodu, a on wziął i jadł przy nim. Pokazał, udowodnił, że naprawdę nie widzą ducha. Potem powiedział do nich, to są słowa, które mówiłem do was, będąc jeszcze z wami, że musi się wypełnić wszystko, co jest o mnie napisane w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. I wtedy otworzył im umysły, żeby zrozumieli Pisma. I czasami tak jest z nami, bo my pewne rzeczy rozumiemy i innych już nie rozumiemy. I nawet Paweł pisze coś takiego, że jeżeli ktoś uważa, że on wie, to znaczy, że on jeszcze nic nie wie. A jeżeli uważa, że on stoi, to żeby nie upadł. Więc jeżeli ktoś by mi powiedział, słuchaj, nie mają prawa dziać ci się takie rzeczy, bo ty jesteś wierzący, ty masz Słowo Boże, ty masz wszystko. To szczerze mówiąc, mało przeżył prawdopodobnie. Dlatego, że nam są potrzebne takie momenty, kiedy wydaje nam się, że stoimy, upadamy i wtedy dopiero doświadczamy tego, że czy stoję, czy padam, to pański jestem. Bo ja mogę przeżywać bardzo różne rzeczy, bardzo trudne. Mnie się to może nie zgadzać z tym, co ja myślałem, ale najważniejsze nie jest to, czy mi się to zgadza z teorią. Najważniejsze jest to, czy praktycznie Pan jest ze mną. I On o tym może mnie przekonać. Nie wiem, po dniu, po tygodniu, po trzech tygodniach, obojętne, ale ja zaczynam widzieć. On ze mną chodzi, On ze mną idzie, ja go moje jeszcze mogę nie widzieć, ja go jeszcze mogę do końca nie rozpoznawać, ale moje serce pała, ja to widzę, ja to wiem. I on wtedy pokazuje mi całość i mówi, wiesz co, od samego początku tak jest napisane, że to są rzeczy, które mogą się dziać, będą się dziać. I wtedy nam się wszystko zaczyna układać, nie tylko w głowie, ale jeszcze w sercu.
I powiedział, tak jest napisane i tak Chrystus musiał cierpieć i trzeciego dnia zmartwychwstać. I w Jego imieniu ma być głoszona pokuta i przebaczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy, a wy jesteście tego świadkami. Oto ja ześlę na was obietnicę mego Ojca, a wy zostańcie w mieście Jerozolimie, aż będziecie przeobleczeni mocą z wysoka. I wyprowadził ich aż do Betanii, podniósłszy ręce, błogosławił ich. A gdy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony w górę do nieba. A oni oddali mu pokłon i wrócili do Jerozolimy z wielką radością. I byli zawsze w świątyni, chwaląc i błogosławiąc Boga. To już wszystko się przebiło, oni już wszystko wiedzą i po tym, co przeżyli, po tych wszystkich wątpliwościach, po tym zdziwieniu, przyszła radość. A potem przyszła modlitwa. I oni byli zawsze w świątyni, my, my wracamy do modlitwy, my wracamy, to się wreszcie przebija. I naprawdę, niech tak będzie w naszym życiu, bo w tym momencie oni już nie tylko byli świadkami tego, co słyszeli, tego, co przeczytali, ale oni byli również świadkami tego, że spotkali zmartwychwstałego Pana Jezusa i oni są świadkami tego spotkania. I oni, oni już wiedzą, oni widzą tak jak tych pięciuset, którzy widzieli Pana Jezusa później. Są ludzie, dla których to nie jest teoria, to jest również praktyka. I jest Pan Jezus, którego ja znam. On robi czasem rzeczy, których ja nie rozumiem. On idzie ze mną czasem nawet wtedy, kiedy ja mam oczy zamknięte, ale ja go takiego znam. I wtedy, kiedy ja to wiem, wtedy, kiedy On mi to da przeżyć, to ja wtedy mogę innym mówić, słuchaj, taki On jest. To nie jest, to nie jest jakaś tam teoria, to nie jest coś, co ci się będzie zawsze zgadzać do samego końca, bo zawsze będzie coś, co Pan Jezus będzie chciał ci pokazać, powiedzieć. I wtedy pokornie trzeba schylić głowę i powiedzieć tak, myślałem, wydawało mi się, jak Hiob na końcu. Mnie się wydawało. Ale nie będę zaciemniał twojego planu, bo w końcu przyjdzie radość. Amen.